Yo, yo, siema, siema, dziś próbujemy odminusować zadymiarzy w tle, ale ja pucharów nam odminusował, pominusowała. Mogę się przez chwilę nie odzywać, bo będę skupiony, ale oglądajcie. Wiem, że zrobiłem chamsko, ale dobra. Liczę się, żeby odminusować. Ty, pa, Edgar ode mnie ucieka, widzieliście to? Patrzcie. I'm sorry.
Golden Fang.
Ale się wszyscy boją. Papa Leon na mnie.
All right, impressive.
Widzieliście? Ty tak. Pokonany? Skoczył! Kurczaczki zabił mnie, wykorzystał taką szansę, nie? Pierwsza postać odminusowana. I... Bardzo rzadki? No i ludzie, bardzo rzadki. Teraz... Surge. Są jacyś przeci... O nie. Edgar Pospolity. Ale nie, z tym będzie akurat łatwo. Nie wiem, Surge'em. Dobra. Miałem w razie co dźwięk włączony. Nie obraźcie się. Nie wiem, czy mnie było słychać, ale dobra. Już na pewno on jest odminusowany, bo są cztery osoby. Edgejus? No, pa, ale... Ja no nie, no niezły typek. Ej, sorry. Nie wiem, kto to był, ale sorry. Prze nie, nie, ja nie lubię tych Edgarów. dwudziestą trzecią rangę na nim ma typek się tak poci. Dobra. No i rzadkie.
W ogóle na kogo zbieracie w tym, bo ja na Clancy'ego. Ciemno. Epic! A, zapomniałem. No właśnie. Fajnie by był legendarny. Czemu ja Leona? Wiecie, co ja zrobiłem? Mogłem odblokować Leona, nie? Odblokowałem Draco przez przypadek. Kliknąłem i się nie dało odkliknąć. Dobra. Teraz kruka trzeba odminusować. Poczekajcie. Dobra, już jesteśmy w grze. W ogóle mam ładnego skina, nie? No wiedziałem. Uuu, sojusz, sojusz dla mnie jedna. Dla ciebie też jedna. Tak? Okej. Ej, uderzyłeś mnie! W sumie mogę, mogę go zabić, ale nie chcę. W ogóle ja się czasami, ja się nie kręcę, nie? Sorry, sorry typie. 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 Mój naród, mój naród. Mój naród, taki jesteś wredny. Dla mnie? Jesteśmy krukami. Dedne! Ochrona! Proszę! Nie! Nie! Dobra, kruka nie odminusuje, nie ma szans. Tu, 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 tu. Kumacie, jak ktoś nad jednym komentarzem napisał, że ja, że Stumble Guys są nagrywaniem ciołki? A się na niego wkurzyłem, nie? Dobra, napiszcie w komentarzu, kim mam następnym zagrać. Narra!